Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Jengi. Dzisiaj, wow, nie jesteśmy najlepszymi osobami na serwerze. Okej, dobra, ale dzisiaj wzmocnienia kupujemy i kupuję 5 takich potków. Czekajcie, co? Dobra, w następnej rundzie i tak mamy beznadziejną mapkę. Dobra, koniec challenge! Jak na razie widzowie, więc... No, bo jak na razie do challenge trzeba się nauczyć trików. Tak dalej, tak dalej, tak dalej. Okej, no co? Jo! Może jednak nie? Ale to było. Ale to było. I od razu widzowie was zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subika. <laughs> O kurde. Do subika i zachęcam do zobaczenia mojego drugiego kanału, bo na nim też będę nagrywać za niedługo inne gry niż Jenga, ale będą odcinki po prostu. Z gier, które były kiedyś po prostu i... Bo kiedyś nagrywałem co innego, znalazłem tą grę, no i co? No i teraz tylko tą grę nagrywam, a chciałbym też nagrywać inne troszeczkę gry, ale też z Robloxa, więc no co? Dobra. Lawa widzę, że się przepala. No kurde. A i ogólnie widzę, teraz nie będzie wymagań. Nie będzie wymagań po prostu na kolejny odcinek. Nie musicie. Nie wyświetlenia, nie, nie, nie. Nie, widzowie, nie daję wam wymagań. Po prostu fajnie będzie, jeżeli polecicie to komuś, ale jak będzie mało, no to trudno. I tak będzie w niedzielę odcinek. Po prostu będą odcinki. I też dziękuję wam widzowie za łączne 10... O, za łączne 10 tysięcy wyświetleń na moim kanale i za 50 subskrybentów. Bardzo dziękuję. Czy będzie coś? Może będzie live, choć też nie jestem pewien. Nie wiem, widzowie, jeszcze nie mam w ogóle żadnego pomysłu. W ogóle zero. Dobra, idziemy kupić potki. Ale jak na razie, widzowie, nie mam żadnego pomysłu. Jest Lipton, jest Lipton. Dobra, wzmocnienie. Dobra. Kupujemy tą potkę. 5. Dobra, i są zakupione. Mamy FQ. Mamy FQ. Dobra, nie, to w sumie to inną mapkę. Ej, nie ma takiej fajnej mapki. Ej, to jednak nie. No jednak w tej rundzie niestety muszą też się ułożyć fajne mapki, no. Na pewno, jeżeli nie użyjemy niestety tych 5 w tym odcinku, to na pewno użyjemy je w innym odcinku. I ogólnie obecnie będę ciągle to próbować, uczyć się, pewnie ciągle zginąć, ale będę się widzowie uczyć będę się tych potków, żeby spaść i nie zginąć przy tym.
A to dla mnie jest wyczyn, widzowie, więc... O kurde, zaczęli już rzucać. Czekaj, czy on zaczął rzucać wysoko? Nie, ta wysoka jest... No wiesz, że jest wysoka. Spadnę. No spadnę. A w sumie jak wejdę na samą górę, ej. Widzowie, jak wejdę na samą górę, to będę mógł to przetestować. Ej, to nie No cholerę. No cholerę. Ta głupia postać. No, nie no, czy ja nie potrafię parkouru? No to już wiecie, jaki będzie kolejny odcinek na moim drugim kanale, więc zapraszam. Zapraszam serdecznie, pośmiejemy się razem, jak ja nie potrafię skakać. Wszyscy się czegoś nauczymy. Nie no, ja nie potrafię tam wejść, jestem jakimś cymbałem. A teraz to już nie wejdę, bo mam milion ping. O w cholerę. O w cholerę! Jak ja wypadłem! O. No cóż, widzowie. Nie wiem, jak ja wypadłem. Miałem rację w tym, że to się nie wywali. Czy to teraz wypadnie, czy to się przechyli tak na bok? O, widzę, że się przechyli na bok. Czy tak teraz zostanie? Dobra, widzowie, ja pierdzielę przez to! Widzicie, jak ta gra chodzi? Widzicie, jak ta gra chodzi przez to? Uuuu! O cholerę! Łazylion pingów! O cholerę. Ja bym miał nagrywać na takim necie. O kurde. No to o, no. No i chyba no i od razu zero ping. No już razu zero pingów. Tak jest! Zagłosujcie na tę mapkę. Zwalę was wszystkich. Wszystkich zwalę! I ocencie, czy ładny skin. Czy ładne te liście, czy pasują do mnie. <laughs> Jezu, już myślałam, że event, że nie ma suszarki. <laughs> O cholerę! <laughs> Dlaczego jest tak mało czasu do cholery jasnej? Przecież on... Why? Ej, co się odpierdzieliło? Ej, co się odpierdzieliło? Dlaczego jest tak mało czasu?
Co to był za Mikołaj? To może dlatego tak... Ej, no właśnie, bo może jak jest mało osób, to wtedy czas się zmienia. Ej, to by nie było głupie. Ej, oglądamy. Niestety nie ma kontentu. Content rób! Rób content. <laughs> Bo ja nie mogę. Skąd można robić? O, to jest dobra mapka! Triki! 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 Ta mapa! Mapa! O. Róbcie! Ta mapa! Nie. Ta. 2, 5. Może być, może być, może być. Jest! Wygrała! Musimy robić triki. Żadnych narzędzi troll. To w sumie dobrze też, bo to mnie będzie mnie rozpraszało przynajmniej. Dobra, szybko, szybko, szybko. Jak najszybciej na górę. Widzowie, trzeba... O, no nie jesteśmy daleko. To akurat plus... To akurat plus dla nas. Dobra, musimy mieć już przygotowaną tą potkę przy sobie. Ci zaczynają rzucać, okej, tutaj. Ja mam w sumie tym niżej, tym lepiej. <laughs> Tym będzie mniejszy damage. W razie czego. No co? Co mi to? <laughs> Ja się tak stresuję. Stresuję się, że mi to nie wyjdzie. Choć i tak pewnie zginę z wysokości. <laughs> Tak pewnie zginę z wysokości, bo to jest dosyć wysoko. Nawet z tej najwyższej wieży w sumie też może zginie. Ej, ale ty możesz chociaż to trafić. Ej, bo ja bym jednak chciał, żeby ta wieża się... Żeby ta wieża się spadła. Ja bym chciał tak bardzo, wiecie. Głupie będzie, jak zanim, że w locie mnie zabije. To będzie najgłupsze, co może się stać. Dobra, ja mam już przygotowaną płotkę. Jestem gotowy. O, gościu ma SpongeBoba! Ej, pamiętam. To była pierwsza rzecz, którą mi kupiłem. Ej, widzowie, pamiętacie ten odcinek? To był chyba drugi odcinek z Jengi 2.0. Pamiętacie z Jengi 2.0, bo na pewno <laughs> grałem zwykłą Jengę. A ponieważ w tej jest dużo kontentu, jest dobrze. A, tak, jest! <laughs> Deska mnie przygniotła. Widzowie, widzieliście? Przetrwałem! I miałem jeszcze pół HP. Ej. Nie no, do cholery jasnej, ale co to są za mapki? Do cholery, nie, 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 nie. Dobra, ale widzowie, widzieliście? To było dobre. Zeskoczyłem, miałem HP. Jestem mistrzem tej gry. Ta, bo inaczej bym... Ej, to nie, nie, nie jestem. Ja jestem tryhardem. <laughs> Potrafię to. Dobra, jeszcze trzeba to dłużej udowodnić.
W sumie to się przyda, jak nie będę mógł na przykład używać schodów, a będę na samej górze. Albo się wybiją szyby, to wtedy takie triki się przydadzą. Głównie do wyzwań, bo w normalnych sytuacji to ja nie wiem, po co to by było. Ale jestem youtuberem, robię content. 20 godzin? No chyba nie. Ajajaj. O, wszyscy na jedną wieżę. 10 do 0 do 0. O, nie jeden bekon chciał się wyróżnić. No nie, nie, nie. Wszyscy na jedną mapkę. I bardzo dużo osób jest w serwerze. Ej, to fajnie, fajnie. Więcej osób, więcej... O Jezu, ale zdążyłem, fajnie. Dobry timing! Nie wiem na samą górę. Tyle. Dobrze, że jest winda, bo mi się by nie chciało iść osobiście. Osobiście by mi się nie chciało iść. I tak szczerze, jak będzie przy... Dobra, czekam na drugą windę, może mnie spłaszczy i pójdę na górę. Chociaż nie. Nie, bo zawsze to spłaszczało i nie wyrzuca. Ej, to jednak nie, to jednak nie, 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 nie. Ej, ja mam włączonego, że ja mogę być destroyerem. Nie, nie, no powinienem być. Ej, no i już windy stracił moc. Dlaczego w ogóle to się zawsze odkleja? Gdzie jest winda? Hello? Hello? Gdzie ona się zacięła? Chyba gdzieś... Ona się w ogóle zrespiła? Dobra, widzowie, za ten czas wam za to. Gdzie jest w ogóle Destroyer? Może najpierw... Urzuca UFO! Ej, to jest dobre. UFO to moc. Ej, czekajcie, bo to widzę, że spadł. Idzie w zoom. Czekaj! O, szybko! Nie! Nie! Nie, użyłem chyba tego. Nie, użyłem tarczy, ja pierdzielę! Kurde! No trudno, będę musiał siedzieć. Ej, kiedy jest tarcza? Za godzinę, nie, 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 ja godzinę tutaj nie będę grać. Help me, ja nie chcę grać godzinę w tą grę. Ej, godzina to dla mnie za dużo. Gra. Ajajaj, jestem w tym... Nie, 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 nie. Zostawcie łapkę w górę za moją reakcję i tyle. Proszę, kliknijcie łapkę, please. I subika zostaw. Please. Stał jeden, ogólnie jak wy to już obejrzycie, to już ogólnie
Baba Booey. Baba Booey.
nie rozumiem tego. Nie, nie chcę mieć żadnego dźwięku.
What the dog doing?
Dobra. A więc jak wy już to oglądacie, obecnie nie ma Halloween. Już jest po prostu zwykła mapka. W sumie to też może być. Obie są dobre, chociaż ta jest chyba lepsza do spadania. Szykujemy spatyczkę moją. Moją dobrą poteczkę. I co dalej? Skaczemy. W sumie klasyczne też by nie była zła. Nie! Właśnie miałam zobaczyć, czy metro jest tutaj w tym ekskluzyw. Nie, to gdzie jest to? Ej, to tramwaj jednak nie jest ekskluzyw. Dobra, nie pytajcie, o co chodzi z tym tramwajem i tyle. A będzie wasze życie piękniejsze. A wasze życie będzie piękniejsze, rozumiecie? Piękniejsze. Idealnie, ja chcę wjechać. Do windy! Do windy! Do windy! Tak! Yeah! Jeszcze tego typa. Jeszcze tego typa! Uuu! No i cholera już. Surprise. Dobra, ważne, że dużo osób zginęło. Dobrze. Nie będzie podłaził mi pod stopy. Nikt, a nikt. Dobra, rzucam dalej. No ty tam możesz zwalać ich. Ej, ty cymbale, ty tam. Z drugiej strony, ty ich tam też rzucaj, no bo widzę, że ty nic nie robisz. Weź, zniszcz te swoje filary i tak dalej. No co ty żeś odwalasz do cholery? Co ty odwalasz do cholery, to ja nie wiem. Nie wiem po maturkę, co ty robisz? Oby to spadło w ogóle, bo ja nie zdziwię się, jak to po prostu nie spadnie w cholerę. No halo, dlaczego to nie potrafi spaść? Ej. Dobrze, wyrzuciłem go SpongeBobem. Nie! Proszę, to, proszę! Proszę to! Proszę was!
Nie no, oni biorą jakąś najbrzydszą mapę w historii tej gry. Nie, w cholerę jasną, po co wy to bierzecie? Moja gra ma bez... To nie. Nie, ja tutaj nie mogę robić trików, wy wszyscy! To wszystko wasza wina! Wszystko wasza wina. I tylko wasza! Zapłacicie mi za to. Zapłacicie mi za to! Ała, walałam się. Ała, ała! Ała, boli, widzowie, boli. Kliknij łapkę w górę, żeby mniej bolało. To twoja wina, Bekon! Nie potrafisz myśleć. Gdybyś szybciej pomyślał, to byśmy byli dobrze, by było wszystko dobrze. A tak, to wszystko twoje, wasza wina to wszystko jest. Cholerę, co to? Co on tam robi? Ktoś strzela. Rozumiecie, to wasza wina wszystkich! No, co oni się tak bawią? Ej, nie ma się co bawić. Ja was wszystkich wystrzelę! Wow! Dobrze wam wszystkim wypadliście. Ha, ha, ha. Ej, jakim prawem ta winda jeszcze jeździ do cholery? Dobrze, oberwał. Dobrze ta winda się rozpadła. Dobrze gincie. No, widać, że się koś... Co, gościu, bawimy się? Spoko, gościu, baw się, baw się, baw się dalej. Nie na mojej warcie do cholery. Widzę, że on idzie przecież. No. Głupi nie jest, głupi nie jest. To co ja mogę powiedzieć? Głupi nie jest. A jednak jest trochę głupi. No nieważne, jednak jest głupi. No, do cholery. <laughs> Jednak ja jestem głupi. Dobra, ej, latarnia morska, ej, to jest taka dobra mapa. Dobra mapa się trafiła. Ej, to jest fajna mapka pod miniaturkę. Ej, miniaturkę <laughs> robimy kolejną. Kolejną miniaturkę! W ogóle robię trochę miniaturek, żeby, wiecie. Żeby były na przyszłość, żebyście mieli jakąś fajną miniaturkę. Ja właśnie powinienem publikować film już. Trudno. Trudno, zrobi się później. No trudno, macie, wiecie już widzowie, dlaczego poprzedni odcinek był opóźniony o godzinę. Znowuż. Znowuż!
Dobra, widzowie, to ostatnia rundka z tego powodu, bo ja, <laughs> no, muszę publikować film. No, jak się mówiłem, muszę publikować film, bo za 2 minuty powinien wyjść. No, zarąbiście. No, cały ja. Wypierdzielaj bekon! Nie no, kolejny Dlaczego w tą grę grają same bekony? Ja nie rozumiem. No, pięknie, pięknie stoicie. Ej, fajne. Ej, pobawmy się. Wrzuć ludzi. O cholerę! O rybkę! O rybkę! Miałem użyć potka. Ej, używamy potka. Fup. To by było na tyle. Pamiętajcie o drugim kanale, zostawcie łapkę w górę, subik.